Cześć Wam po raz kolejny. Dostaję zapytanie w komentarzach pod filmami na YouTube, żebym skomentował obecną sytuację z bardzo wczesnym rozwojem roślinności wiosną. Jak to wpływa na roślinność, jak to będzie wpływać na uprawy i w ogóle na całą przyrodę. No po pierwsze, jak to będzie wpływać, to powiem tak jak góral. Zobaczymy. Jak nie będzie mrozu, to będzie dobrze, jak będzie mróz, to będzie źle. Po prostu jeszcze nie zakończył się okres przymrozków. Widzieliśmy ostatnio na zachodzie Polski były przymrozki, zniszczyły zawiązane owoce drzew owocowych, winorośli. Tymczasem na wschodzie Polski w większości miejsc przymrozku nie było. U mnie temperatura spadła do zera. Obserwowałem z napięciem wpływ tego na roślinność. W samym dole działki, w takich niewielkich zastoiskach mrozowych widziałem, że zniszczyło kwiaty winorośli, ale poza tym wszystko inne zawiązało owoce. Nawet orzechy włoskie nie zostały uszkodzone. Także to wszystko zależy od tego właśnie, czy był przymrozek, czy będzie jeszcze przymrozek, bo może się okazać, że za tydzień na przykład w całej Polsce będzie przymrozek. Tego nie wiemy. Dopiero pod koniec maja się okaże, jak to miało wpływ na szczególnie owoce. Drzewa owocowe są szczególnie wrażliwe na przymrozki i dlatego chyba też Chińczycy tak dużo bardziej polegają na dzikich warzywach, a mniej na owocach. To oni zawsze podkreślali mi, jak w górach prowadziłem badania. Mówią, że na takich młodych liściach to się nigdy nie zawiedziemy. Obojętnie jaka będzie pogoda, nie ma tutaj tego, że jest urodzaj na grzyby czy nie, że jest mokro, sucho, że jest przymrozek. Młode pędy pokrzywy zawsze będą. Nawet jak zmrozi je przymrozek, to za kilka dni odbiją. Pamiętajmy, że takie młode, zielone pędy roślin są bardzo pożywne i łatwostrawne. One oczywiście może kalorycznie odpowiadają mniej więcej uprawnym brokułom czy kalafiorom. No może ciężko na tym przytyć, natomiast rzeczywiście jest to wartościowe pożywienie i wszyscy, którzy na przykład byli na diecie dr Dąbrowskiej, wiedzą, że no na tym można żyć. Może troszkę schudnąć, ale jednak to daje też siłę życiową. No, kolejna sprawa, że ta wcześniejsza wiosna, ona oczywiście to ciepło, które przyszło, zabiera wilgoć z gleby i zabiera tą wilgoć, która się zgromadziła podczas tej dosyć mokrej jesieni i zimy. Także na pewno będzie to wpływało osuszająco. Zobaczymy, czy będzie susza, czy nie.
Zobaczymy też, jak to będzie wpływało na drzewa leśne, bo jeśli będzie susza jeszcze w lecie, no to będzie dalszy ciąg zamierania brzozy, co obserwowaliśmy w Polsce ostatnio. Brzoza jest dosyć wrażliwa na taką gorącą suszę. Ona co prawda dobrze rośnie na glebie nawet lekkiej, takiej no suchej, ale jednak źle znosi takie długotrwałe susze z upałami. Te stare drzewa w ogóle, które są w lesie, one mają systemy korzeniowe dostosowane do innego poziomu wilgotności. Gdyby rosły od młodości przy niższym stanie wody gruntowej, no to wtedy inaczej by się zachowywały. U nas to na przykład też problem z jodłą, która jest opanowana w wielu miejscach przez jemiołę i rzeczywiście jodła zaczyna zasychać i nie ma dla niej ratunku, myślę. Po prostu takie zmiany klimatu, czyli świerk. Świerk no już jest w stanie agonii, natomiast teraz niestety czas na jodłę. Ale wszystko będzie zależało oczywiście od tego, jak to średnio będzie się układać, czy te zmiany będą się powtarzać. Ja ostatnio byłem na bardzo ciekawym wykładzie w Warszawie kierownika Arboretum w Rogowie, pana Piotra Banaszczaka, z którym zresztą współpracuję od lat, nawet kiedyś tam wysiewali moją łąkę kwietną w Rogowie. Mam też różne okazy roślin z tego arboretum w swojej kolekcji. No więc Piotr pokazywał wykresy temperatur w arboretum i jakby widać, że średnie temperatury rosną. Rośnie także właśnie długość okresu wegetacyjnego i ona jest przedłużona o wcześniejszą wiosnę, czyli jesień przychodzi w podobnym okresie, natomiast wiosna przychodzi o tych kilka czy kilkanaście dni wcześniej, co wydłuża okres wzrostu roślin. Daje to też szansę roślinom, których owoce czy nasiona dojrzewają dłużej. Natomiast nie zmieniły się za bardzo wartości minimalne, czyli dalej jesteśmy narażeni na spadki temperatury do powiedzmy minus 20, minus 25 stopni. Takie, które były dawniej i teraz one też mogą się zdarzyć. W tym roku też u mnie w ogrodzie był przez tydzień w nocy koło minus 19 stopni. Te spadki temperatury będą się pojawiać rzadziej niż kiedyś, czyli jeśli utrzyma się ten trend klimatyczny, bez względu na jego przyczyny, to To dawniej takie temperatury zdarzały się prawie co roku tutaj na południowym wschodzie Polski. Teraz będą się zdarzały co 2-3 lata. Daje to pewną szansę roślinom bardziej wrażliwym, no ale jednak dalej wyklucza pewne taksony. Ja próbowałem u siebie uprawiać granaty i figi i w tym roku wszystko zmarzło. Pewne jednak gatunki, które dawniej przemarzały, od wielu lat już mi nie przemarzają, takie jak kasztan jadalny, jak na przykład pieprz syczuański, co pokazuje, no, że mamy zmianę trochę na skład naszych ogrodów, czy nawet wręcz będziemy musieli się dopasować i zmienić pewne taksony użytkowe uprawiane u nas. No podsumowując dalej, ciężko będzie nam uprawiać dalej cytryny czy granaty, bo te spadki temperatury będą, ale jest szansa dla takich umiarkowanie ciepłolubnych drzew jak dereń jadalny, pigwa, winorośl, orzech włoski, kasztan jadalny. Natomiast jest zagrożenie późnymi przymrozkami. I co ciekawe, tutaj są najbardziej narażone właśnie te tradycyjne polskie owoce typu śliwy, czereśnie, wiśnie, jabłonie, dlatego że one kwitną dosyć wcześnie. Natomiast pewne gatunki z południa Europy, ciepłolubne bardziej, kwitną później i właśnie jest to dostosowanie do tego, no, że także na południu Europy czy na zachodzie Europy mogą się zdarzyć w wielu miejscach przymrozki i gdyby startowały one tak wcześnie jak te nasze drzewa owocowe, no to wtedy byłyby bardziej narażone. Popatrzmy, że nawet winorośl startuje trochę później niż polskie drzewa owocowe typowe. Więc do takich drzew należy na przykład nieszpółka, czy powiedzmy pigwa, która kwitnie, nie mylić z pigwowcem, pigwa, która kwitnie kilka dni po jabłoniach dopiero. Nieszpółka też kwitnie później niż jabłonie. Takim gatunkiem dostosowanym bardzo do tego, żeby przetrwać te takie późne przymrozki, jest na przykład dereń japoński, czyli dereń kousa, który będzie dopiero teraz zaczynał kwitnienie. Kasztany jadalne też kwitną dosyć późno, no więc też mają właśnie przy tych wcześniejszym nastaniu wiosny większe szanse niż typowe drzewa owocowe. Według mnie rozwiązaniem jest jednak dywersyfikacja upraw, czyli w tym szalonym klimacie, jeśli mamy ogród, duży ogród, to powinniśmy uprawiać kilkanaście gatunków drzew owocowych na wszelki wypadek. Ja pamiętam, kilka lat temu był taki właśnie późny przymrozek, który zniszczył orzechy, zniszczył zawiązane czereśnie, jabłonie i właśnie jedynymi gatunkami, które owocowały mnie w ogrodzie, był dereń japoński, winorośl, kasztan jadalny i nieszpółka.
Oczywiście absolutnie nie oznacza to pozbycia się tradycyjnych polskich drzew owocowych, tylko wzbogacenie kolekcji o coś nowego. Takim ciekawym też owocem, który ostatnio uprawiam, jest akebia. To jest takie pnącze z Dalekiego Wschodu, które też od wielu lat mi już nie wymarza i daje bardzo ciekawe owoce w październiku. No a efekt na zbiorowiska roślinne jest na pewno dopiero do ocenienia po wielu latach. To tak przez rok się nie zmieni, czy przez 10 lat. No ale widać pewne tendencje z drzew. Zresztą będę o tym chciał zrobić taki obszerny film o drzewach, które polecam na zmianę klimatu teraz. Natomiast na pewno bardzo dobrze jest grabowi. Grab te zmiany klimatu, które są, to lekkie ocieplenie świetnie znosi i nawet to lubi. Dąb szypułkowy i bezszypułkowy też się cieszą. Poza może starymi okazami, które już mają mniej plastyczny system korzeniowy. Lipa też sobie świetnie radzi, wiązy też, też tak samo klon polny, klon jawor, klon pospolity też raczej sobie dobrze radzą. No gorzej właśnie z drzewami iglastymi, z takimi gatunkami jak brzoza też, z roślinami oczywiście terenów wilgotnych, dlatego że te tereny wilgotne się kurczą. Nawet na południu Europy możemy znaleźć rośliny bagienne, tam gdzie jest mokro i nawet jeśli się klimat ociepli o 4 czy 5 stopni, dalej będą takie miejsca wilgotne, gdzie będzie mogła rosnąć pałka wodna, czy mięta nadwodna, czy inne gatunki jakieś szuwarowe, kosaćce żółte. Natomiast tych miejsc będzie zdecydowanie mniej. Po prostu te takie szczególnie bezodpływowe jakieś zabagnienia będą osuszane, zamienią się w łąki zmiennowilgotne albo nawet w jakieś, no powiedzmy, suche murawy. Ja to widzę na swojej łące wilgotnej, jednej, gdzie kiedyś rósł ostrożeń łąkowy, była to taka łąka, to się nazywa łąka ostrożniowa, rosły tam firletki, jaskry, a w tej chwili wchodzi tam na przykład wrotycz, pomimo że łąka jest koszona, tylko przez to, że jest bardziej sucho, no pojawiają się pojedyncze nawet wrotycze, czy pojawiają się takie gatunki nawet bardziej sucholubne, a zanika na przykład firletka poszarpana. I to nie tylko z powodu zaniechania koszenia w wielu miejscach, ale właśnie z tego powodu, że robi się coraz bardziej sucho, czyli te łąki wilgotne będą zamieniać się bardziej w takie łąki rajgrasowe, gdzie właśnie dalej będą takie gatunki jak na przykład margarytka, czyli złocień zwyczajny, czy takie bardziej lepiej znoszące suszę gatunki, jak na przykład kozibród łąkowy, a zanikać będzie na przykład firletka czy jaskry. No wydawałoby się, że to osuszenie, ocieplenie klimatu też będzie sprzyjać murawom suchym, murawom nawapiennym, jednak one w dużym stopniu zarastają. To były tereny kiedyś wypasane i bez tego wypasu no tam nie bardzo jest szansa, po prostu będą się zamieniać w zarośla trzcinnika, innych traw, czy powiedzmy zarośla tarniny. W tej chwili chyba największym zagrożeniem dla polskiej przyrody według mnie jest jednak totalny zanik wypasu. Naprawdę bardzo mało zwierząt jest wypasanych. Wyjątkiem są pewne regiony rolnicze, takie jak na przykład Podlasie, no ale właściwie poza Podlasiem to widzi się bardzo mało wypasanych zwierząt. Wypas się zmienił, kiedyś wypasano zwierzęta w lesie, pod lasem, w górach, w terenach takich zakrzaczonych, gdzie były jałowce, których zwierzęta nie jadły. Tworzyło to niesamowitą mozaikę roślinności i po prostu po pierwsze zanikły rzadkie gatunki, które rosły na takich właśnie suchych wzgórzach, które były, że tak powiem, pielęgnowane przez krowy czy owce, bo które zjadały trawę, a zostawiały właśnie aromatyczne gorzkie zioła. Ale patrzę przez pryzmat miejscowości, w której mieszkam, doliny, w której mieszkam, Dolina Rzepnika i Pietruszej Woli, gdzie mieszkam 27 lat. I kiedy tutaj przyjechałem, to w każdym gospodarstwie prawie była krowa, ona się pasła przy domu. To może nie były żadne jakieś rzadkie murawy, bo to były często tereny też, które były raz do roku wykaszane, potem pasła się krowa, takie łączki, ale na przykład było bardzo dużo dziurawca, bardzo dużo krwawniku, było trochę macierzanki i te gatunki się totalnie wycofały. Ja w tej chwili mam duży problem ze znalezieniem dziurawców. Mam dosłownie kilka kępek w ogrodzie i zbieram do herbaty po jednym kwiatku, żeby przypadkiem całej rośliny nie zniszczyć. Pojechałem 2 lata temu zbierać w Beskid Niski dziurawce i lebiodki i macierzanki. No to miałem spory problem ze znalezieniem miejsca, gdzie mogłem kosz tych ziół nazbierać. A kiedyś to rosło absolutnie masowo. Herbapol w Beskidzie Niskim skupował przeróżne zioła, takie jak rzepik, świetlik, dziurawiec, które w tej chwili absolutnie zanikły przez zaniechanie wypasu. Problem z wypasem jest taki, że on jest bardzo zależny od ludzi. Tego nie da się tak zrobić automatycznie, bo jeśli zrobimy automatycznie, wpuścimy pełno krów w jakieś miejsce ogrodzone, to może być tak, że one wyżrą wszystko. Musi być odpowiedni poziom wypasu, nie może być za duży. Te zwierzęta muszą się przemieszczać, więc potrzeba do tego wielkiej wiedzy, wielkiej kultury pasterskiej, takiej obserwacji i my dopiero do tego dochodzimy.
Dopiero może jakiś wielki kryzys ekonomiczny zmusiłby ludzi znowu do tego, żeby przy domach sobie te zwierzęta wypasali. Właściwie to jest temat na jakiś kolejny film czy cykl filmów, to wielofunkcyjne użytkowanie terenu, bo to wprowadzili Niemcy właściwie tą kulturę leśną, plantacji leśnych, czy patrzenia na las jako głównie źródła drewna. I w pewnym momencie w XIX wieku głównie geodezyjnie oddzielono las od łąki, od pastwiska. To były jakby odrębne rzeczy. A kiedyś tak naprawdę znaczna część lasów to były dużo rzadziej zadrzewione tereny z często wielkimi starymi drzewami, które dawały na przykład żołędzie czy bukiew, albo trzymano je, prowadzono je na takie właśnie grube deski czy grube kłody. Natomiast pomiędzy tym były polany, pasły się zwierzęta, było więcej ziół. W większości roślin, nawet leśnych, to sprzyjało, że było trochę luźniej. Można powiedzieć, że w tej chwili mamy za dużo drzew w lesie. To jest w ogóle paradoks. I mamy taki konflikt między patrzeniem leśno-gospodarskim, patrzeniem przez pryzmat kubików na deski oraz patrzeniem idealistycznym przez pryzmat zakażmy w lesie robić czegokolwiek, zostawmy go, żeby tylko tam było pełno martwego drewna. I to jest też potrzebne i te kubiki też są potrzebne. Natomiast i bardzo konieczne jest wprowadzenie na dużą skalę trzeciego typu użytkowania terenu, czyli pastwisk leśnych, gdzie użytkowanie terenu byłoby zorientowane nawet bardziej na po prostu pozyskanie mięsa czy mleka z tych terenów leśnych. Jakoś teraz zupełnie odeszło się od tego. W latach 60. zakazano wypasu zwierząt w lesie, bo te zwierzęta znowu w nadmiarze niszczą florę leśną. Natomiast jeśli by odpowiednio taki wypas leśny poprowadzić, to wtedy moglibyśmy dodatkowo korzystać z tego terenu. Po co tworzyć te chore, patologiczne fabryki mięsa, gdzie zwierzęta cierpią w strasznych warunkach, te wszystkie kurniki czy obozy koncentracyjne dla świń, skoro te zwierzęta mogłyby być hodowane w mniejszej ilości, bardziej szczęśliwe w postaci po prostu tego, że żyłyby sobie gdzieś tam pod lasem i się pasły. Ale do tego trzeba jakiejś takiej dojrzałości całego systemu prawnego i jakby społeczeństwa, żeby coś takiego do tego znowu doprowadzić. Poza tym potrzebna byłaby pewna tolerancja, na przykład na to, że pojawia się łajno na drogach, bo teraz bardzo często jest tak, że we wsiach nawet ludzie, którzy zamieszkali z miasta, protestują, że ojejku, jakieś krowy są pędzone przez wieś, że tam coś śmierdzi. Tymczasem jest to element pewien jakby krajobrazu wiejskiego.
Natomiast no, do czego zmierzamy? No, te ostatnie lata no, to umiejscawiają ten nasz klimat gdzieś tam na terenie północnej Chorwacji, Węgier, Serbii. Popatrzmy, co tam rośnie. Nie jest tam źle. Większość gatunków, które mamy, też tam rośnie, także przeżyją. Natomiast oczywiście oni mają często inne gleby. W Chorwacji na przykład jest dużo więcej gleb wapiennych, więc ta roślinność też no, ma pewien limit związany właśnie z tą naszą dużą dominacją tych paskudnych, kwaśnych, lekkich gleb. Paskudnych mówię, bo one dają dużo mniejszą różnorodność biologiczną niż gleby wapienne. Dokładnie nie wiadomo, z czego to wynika, ale w Europie, tam gdzie mamy wapień, tam mamy z reguły dużo większą różnorodność biologiczną. Poruszyłem tutaj wiele wątków, do których będę wracał jeszcze, ale po prostu wiem, że niektórzy z Was czekają na tego typu film i po prostu myślę, że warto o tym mówić, zastanawiać się, rozmawiać. No i właśnie warto dywersyfikować swoje uprawy, bo tylko bioróżnorodność nas uratuje, tylko wtedy będziemy przygotowani na zmiany, a nie poprzez robienie plantacji, monokultur i inwestowanie tylko w jedną rzecz na świecie.